Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Sky i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Miłego oglądania. Filmy w tle możecie zobaczyć z majówki, gdzie byłam w Słowacji. Z Bunny byłam też na no dość długim szlaku, powiem Wam. I teraz jakby ktoś się pytał, czy Bunny mi się podoba, powiem Wam, że tak, podoba mi się, bo jest naprawdę dość ładna, spoko wyszła. Ma naprawdę bardzo ładne niebieskie oczka. Robiłam pierwszy raz takie. No, mogę być z siebie dumna, bo zrobiłam grzywę do góry. Pierwszy raz mi wyszła. Naprawdę to było tak przypadkowo zrobione, że wy po prostu nie wiecie. Przepraszam na tych filmikach za jakość tej grzywy, no bo teraz jest akurat bardzo rozczochrana po tym szlaku i wszystkim po prostu, co tam było. Ale normalnie teraz na co dzień w domu już jest ładnie ułożona, wszystko jest z nią ok. A więc po prostu to GoPro może nie wyglądać tak bardzo dobrze. I jeśli ktoś by się pytał, czy Bunny jest lub będzie na sprzedaż, to powiem, że już od razu, że po prostu nie będzie ona na sprzedaż, dlatego że po prostu jest dla mnie bardzo ładna, jest jabłkowita, ma prosty pyszczek, usztywnione uszka, no naprawdę wszystko jest w niej spoko, jak dla mnie. Oczywiście przyjmuję poprawki, możecie mi tam na postach napisać, bo wystawiłam post z jej zdjęciami, jakie mogą być jeszcze poprawki, to następnym razem się jeszcze poprawię. Powiem Wam, że ona naprawdę może być bardzo fajna do skoków czy ujeżdżenia. W sumie ujeżdżenia jeszcze na niej nie próbowałam, chyba nie próbowałam, bo nie przypominam sobie. I skoki to jak już robiłam, to takie bardzo niskie, takie 50 cm. Jeszcze nie próbowałam wyższych skoków, ale kto wie, może jakieś wyższe skoki będą na niej fajne, bo naprawdę jest ona fajnego rozmiaru do skoków. Ogólnie bardzo Was przepraszam, bo nie starczyło mi w górach czasu na trening skokowy, a miałam nagrać Wam trening skokowy, chociaż jak już wróciłam, było trochę ciemno i pomyślałam, że raczej nic byście nie widzieli. No, było tam mega fajne miejsce do skoków, ale przeszkód żadnych nie bardzo miałam, więc musiałabym sobie tam jakieś znaleźć spienka czy coś w tym stylu. A więc pomyślałam, że może niedługo zrobię trening skokowy już w domu u mnie na polu, na bani pewnie, raczej na bani.
I Wam nagram. Chciałabym też serdecznie pozdrowić KHT Nitrous za wymyślenie mi imienia na Hobby Horse'a, bo Bunny wydaje mi się, że na takie koniki A5 no, jest po prostu bardzo słodkie. A więc Bunny na pewno zostanie u mnie dłuższą chwilę, przynajmniej mam taką nadzieję. Ogólnie to bardzo Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału, dlatego że już mam prawie 900 subskrypcji. Obstawiam, że jak zmontuję ten film, to już będzie 900. Więc bardzo by było mi miło, jakby ktoś dał subskrypcję, bo na 1000 subików, uwaga, robię taki specjał, że będzie to konkurs na Hobby Horse'a. Obstawiam, że będzie A5 i naprawdę chyba się opłaca, bo moje Hobby Horse'y raczej nie są takie bardzo tragiczne, więc jeszcze zobaczę, jaki to będzie kolor. Chyba będę robiła takiego brązowego, jak właśnie jest Bunny, a więc będzie pewnie podobizna Bunny i w sumie może będziecie mogli głosować, czy robimy jej taką właśnie grzywkę jak Bunny, czyli właśnie taką krótką i do góry, czy robimy jej po prostu zwykłą. A więc no, zachęcam Was do subika. Wydaje mi się, że to już będzie tyle w tym odcinku. A więc widzimy się w sumie to w kolejnym. Jeszcze nie wiem, jaki będzie. Pewnie ten trening. A więc pa!